Witajcie kochani! Zobaczcie, co tym razem dla Was przygotowaliśmy. Dziś zaprezentuję Wam, jak wykonać krok po kroku bociana z wacików kosmetycznych oraz jak w prosty sposób zrobić takie oto żabki. Do wykonania bociana będzie nam potrzebny papier w kolorze czarnym, czerwonym, 4 płatki kosmetyczne, patyczek do szaszłyków, ołówek, marker lub inny flamaster w ciemnym kolorze, klej, nożyczki oraz zakrątka od słoika. Najpierw zaczniemy od tego, że na czarnym kartonie odrysujemy sobie koło. Bierzemy wieczko i odrysowujemy koło. Teraz wycinamy. To będą skrzydła bociana. Gdy koło jest gotowe, to przecinamy je na pół. Z czerwonego kartonu musicie wyciąć dziób w kształcie ostrego trójkąta. Rodzice na pewno Wam w tym pomogą. Tutaj mamy gotowy dziób. Teraz bierzemy pierwszy wacik, który posmarujemy na samym środku dobrze klejem. Możecie poprosić o pomoc swoich rodziców. Teraz drugi wacik, również na środku, smarujemy solidnie klejem i przyklejamy mniej więcej na tej wysokości patyczek do szaszłyków. Smarujemy dziób klejem, który przyłożymy do pierwszego wacika, który będzie stanowił głowę. Teraz smarujemy kolejny wacik klejem i w ten sposób tworzymy głowę bociana. Bierzemy kolejny wacik i smarujemy go także solidnie klejem. I tworzymy brzuch bociana. Brakuje nam teraz oka. Oko z jednej strony i oko z drugiej strony. Nasz bocian nie ma jeszcze skrzydeł, więc smarujemy skrzydełka Klejem skrzydełko z jednej strony oraz skrzydełko z drugiej strony. Nasz bocian już jest gotowy. Jeżeli macie ochotę, możecie nogę bociana pomalować czerwoną farbą bądź drucikiem kreatywnym w kolorze czerwonym. Zrobić tak, jak ja zrobiłam to wcześniej na prezentowanym bocianie. Do wykonania żabek będziemy potrzebowali kartonu w kolorze żółtym, zielonym, czerwonym, pasek kartonu w kolorze niebieskim, klej, nożyczki, czarny flamaster, kredkę bądź mazak w kolorze zielonym. Kochani, poproście rodziców, aby narysowali Wam na zielonym kartonie koła, które później samodzielnie wytniecie, większe i mniejsze, oraz dwie pary oczu dla żabek. Na czerwonym kartonie niech narysują Wam również dwa koła proporcjonalnie mniejsze od tych zielonych. Także koło większe i mniejsze. A Wy spróbujcie w tym momencie z tego niebieskiego paska złożyć harmonijkę. Gdy wszystkie elementy są już gotowe, zabieramy się do pracy. Smarujemy czerwone koło klejem i przyklejamy do zielonego koła. To samo robimy z drugim czerwonym kołem. Teraz wginamy większe koło na pół. To samo robimy z mniejszym kołem. Będziemy teraz przyklejali żabki do kolorowego kartonu. Najpierw duża żabka i mała. Musimy skończyć oczka. Rysujemy czarne oczy, które teraz przykleimy.
Teraz zabierzemy się do rysowania dalszej części żabek. Musimy narysować okrągłe brzuszki, które pokolorujecie w dowolny dla Was sposób. Rysujemy łapki, paluszki, tak jak potraficie, oraz nóżki. Pamiętajcie, wszystkie żabki będą wyjątkowe, bo zrobione przez Was. A na koniec przykleimy jeszcze rzeczkę, nad którą bawią się żabki. Smarujemy klejem przy końcach i przyklejamy klej. Tak powstały zielone żabki. Kleju nie można żałować. Rery kum kum. Pa, pa!